Wszystko co piękne szybko się kończy. Nasz urlop w Bułgarii również dobiegł końca. Wrócimy na pewno tutaj za rok, a tymczasem pora wracać do domu. No i jesteśmy dalej w podróży. Wyjechaliśmy już z naszego apartamentu. Kierunek Rumunia, kierunek Bukareszt. Jesteśmy już przy granicy. Będziemy przekraczać granicę bułgarsko-rumuńską przez taki specjalny most. Jechaliśmy około trzy godziny. Droga taka średnia, ale dojechaliśmy, jesteśmy, nie ma za dużej kolejki, więc już niedługo Rumunia. Jesteśmy w stolicy, szukamy jakichś fajnych miejsc na starówce. Zwiedzamy. A my znowu na placu zabaw. Ale tak to jest, że w każdym parku trzeba, w każdym państwie, w każdym mieście trzeba zaliczyć jakiś fajny plac zabaw, żeby dziecko miało radość. A w tym parku bardzo dużo takich miejsc dla dzieci. Za nami trzeci plac zabaw. A ten charakterystyczny budynek to parlament o wieczorowej porze. Wracając do naszego pokoju, udało nam się jeszcze zaliczyć pokaz światła i fontan. Za chwilę jedziemy do Braszowa, ale jeszcze zajechaliśmy zobaczyć Pałac Ludowy i fontanny, które znajdują się przy tym pałacu. Piękna taka fajna aleja stylizowana na styl francuski, więc lecimy dalej. Architektura Bukaresztu jest strasznie poplątana. Widać tu naleciałości różnych styli. Pałac Ludowy naprawdę robi wrażenie. A niektóre budynki i architektura przypominają te, które znajdują się we Francji.
Francuski pocałunek, tylko ty i ja. Pięciogwiazdkowy hotel, dziś nie będziemy spać. Kolacja ze śniadaniem, niech wiruje świat. Tak zakochani w sobie, mówisz touchez-moi. W Bukareszcie spędziliśmy tylko jeden dzień i wyruszyliśmy w dalszą drogę w kierunku Braszowa. Jestem z moją dziewczyną na Starówce w Braszowie. Idziemy sobie, spacerujemy. Proszę bardzo. Przyjechaliśmy do kolejnego miasta. Czas na posiłek. I tak wygląda starówka w Braszowie.
Gwiazdkę z nieba chciałbym tobie dać. Ty jesteś piękna, ty jesteś piękna. Powiedz mi, co czujesz, gdy śpiewam tak. Ty jesteś piękna, ty jesteś piękna.
Bardzo fajny rynek, pięknie, urokliwie. Niewielki, niewielki taki ryneczek, staróweczka, kilka fajnych atrakcji, bardzo dobre jedzonko, restauracje, kawiarnie. No taki klimat typowo starówkowy, malowniczo. Pozdrawiam. Pączek? Tak. Przysmak rumuński. Jak się nazywa?
Papanasi.
Papanasi.
Masz Adam.
Drugiego dnia wybraliśmy się na wzgórze, żeby zwiedzić panoramę miasta Braszów. Halo! Wjeżdżamy do góry, Tosia! Wjeżdżamy. Wjeżdżamy!
W twoich oczach jest niebo, w twoich oczach są gwiazdy. Jutro razem Puerto Rico, wyspa naszych marzeń.
Wjechaliśmy specjalną kolejką podziwiać panoramę miejscowości Braszów. Polecamy, naprawdę bardzo fajnie. Wjazd tylko trzy minuty, no i rozpościera się piękna panorama miasta. Ale można też oczywiście wejść na piechotę. Są, są szlaki łagodne i e, takie bardziej strome. No ale tutaj z tą najmłodszą, no to wjechaliśmy kolejką, ale to też jest jakaś atrakcja. Ale tak naprawdę chodzi też o czas, bo przemieszczamy się cały czas po Rumunii w stronę domu i teraz jedziemy do miejscowości Klucz-Napoka, ale okazało się na mapie, że e, e, po drodze, po około dwóch godzinach jest piękna starówka w kolejnym pięknym miejscu, Sybin albo Sibiu, nie wiem jak się dokładnie mówi, ale no Sybin niech będzie, piękna starówka. Tam też, tam też jest fajny pałac. W tym roku go nie odwiedzimy, bo jest w remoncie, ale starówka, jakiś obiadek i potem miejscowość Klucz-Napoka, gdzie tam też zobaczymy starówkę. No i stamtąd już ruszamy do naszego kraju, do Polski.
Wspinaczka. Biała wieża przed nami. I jeszcze jeden punkt widokowy, który polecamy Wam, to panorama miasta Braszów z Białej Wieży, właśnie na Starówkę oraz na górę, na którą przed chwilą wjeżdżaliśmy kolejką. Po zwiedzaniu wyruszyliśmy w dalszą drogę i po około dwóch godzinach dotarliśmy do pięknej starówki w miejscowości Sybin. Ciorba, specjalna zupa romańska, słuchajcie, ciorba z miąskiem, z fasolami. A tutaj tradycyjnie makarony, bolognese. Co masz, Tosiu?
Carbonara.
Carbonare. Jesteśmy na starówce w miejscowości Klucz-Napoka. Ostatni przystanek w Rumunii. Jutro już w Polsce. I ostatnia, czwarta starówka. Wszystko co piękne szybko się kończy. Nie mogliśmy za długo zostać w miejscowości Klucz-Napoka, jednak udało nam się zwiedzić wieczorową i nocną porą starówkę. A my, kochani, ruszamy dalej z miejscowości Klucz-Napoka już do Polski. Jeszcze jeden nocleg. Siema, siema, siema. Jeszcze jeden nocleg w Krakowie. Geskobus rusza. No i co, zwiedziliśmy kilka dni Rumunię, najpiękniejsze starówki, być może innym razem coś innego, ale tak to mniej więcej u nas wyglądało. Jeszcze teraz nocleg w Krakowie, więc lecimy, bo przed nami dziewięć godzin trasy. Jesteśmy już na Słowacji. Zajechaliśmy, słuchajcie, po czterech godzinach drogi do Koszyc. Bardzo fajnie, fajna starówka, ładnie. Trochę się rozprostować nogi, coś tam zjemy i oczywiście ruszamy dalej. Mamy nocleg w Krakowie, ale ta starówka tutaj na Słowacji bardzo fajna.
Uwierz, że moje serce bije dla ciebie. Nie poddamy się. Spójrz w moje oczy, to dla ciebie żyję. Nie poddamy się.
Uwierz, że moje serce bije dla ciebie. Nie poddamy się. Spójrz w moje oczy, to dla ciebie żyję. Nie poddamy się. Do ciebie będę walczył, mocno do utraty sił. Za tę miłość oddam wszystko, tylko z tobą pragnę być.
Stawiają. Małpa najważniejsza, moje małpy.
No. O.
No.
Małpa jak marzenie. O.
Ona się tak trzyma ogonem, bo czasem ktoś tam uważa, że spadnie. Ja mówię, no małpa spadnie. Nie no, bo
Małpa nie spadnie, ma ogon. O, proszę.
ludzie czasem no nie wiedzą, no nie?
No tak, mogą nie wiedzieć.
No.
W serwisie booking kropka com udało nam się zarezerwować nocleg w Krakowie u pani, która hoduje takie sympatyczne małpki. To była kolejna atrakcja, jak widać nie tylko dla dzieci. Oczywiście wieczorem udaliśmy się jeszcze na starówkę. Jesteśmy na spacerze po krakowskiej starówce. Właśnie tak kończymy nasze wakacje. Podróż po Europie. I jak to się było? Jak ci się podobało? Fajnie, fajnie. Idziemy do pokoju spać, nie Tosia? Jeszcze do Elbląga około siedem godzin drogi, więc jutro cały dzień w podróży.